Dzień dobry, witam wszystkich. Ja nazywam się Jarosław Wróblewski, jestem trenerem sekcji lekkoatletycznej przy M K S Chojniczanka tysiąc dziewięćset trzydzieści. Sekcja istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Przez ten okres zdobyła bardzo dużo medali na imprezach rangi Mistrzostwa Polski w różnych kategoriach wiekowych, młodzik, junior młodszy, junior i młodzieżowiec oraz medale na Mistrzostwa Polski seniorów. Zawodnicy naszej sekcji brali udział w Mistrzostwach Świata w biegach przełajowych, Mistrzostwach Europy w biegach przełajowych juniorów oraz w Mistrzostwach Europy juniorów. Reprezentowali również nas na różnego rodzaju meetingach i meczach międzypaństwowych rozgrywanych w Europie oraz w meetingu Nadziei Olimpijskich w Austrii, w Szewc, w rzutach. Wszystkich chętnych do trenowania biegów, skoków, rzutów zapraszam serdecznie do sekcji lekkoatletycznej przy M K S Chojniczanka. Zapraszam całą młodzież naszego powiatu, powiatów ościennych, do tego, żeby rozpocząć przygodę z królową sportu. Warto spróbować swoich sił w lekkoatletyce, w biegach, skokach i rzutach. Grupę starszą prowadzę ja, a grupę młodszą pani Jolanta Wróblewska. Treningi z lekkoatletyki w zależności od okresu przygotowania wyglądają w następujący sposób. W okresie jesiennym, zimowym dużo pracy nad wytrzymałością ogólną, nad siłą ogólną, troszkę pracy w terenie, na siłowni. W późniejszym okresie zimowym rozpoczynamy starty na hali. Mamy bardzo ładną halę w Toruniu i tam są starty wszystkich kategorii wiekowych. Następnie już powolutku wszystkie treningi przechodzą na stadion i na salę, na halę gimnastyczną. Korzystamy z hali przy zespole szkół oraz w Parku Wodnego w Chojnicach, tutaj przy ulicy Huberta Wagnera i na stadionie lekkoatletycznym przy M K S Chojniczanka Chojnice. Treningi są ogólnorozwojowe, tak jak powiedziałem, w zależności od okresu. Później przechodzimy do treningu już specjalistycznego, czyli takiego treningu pod przygotowa-, przygotowujących bezpośrednio do startów docelowych, w zależności od konkurencji, czy to są biegi sprinterskie, czy biegi średnie, czy rzuty, czy skoki. No to te treningi odpowiednio są dobrane i usystematyzowane w jedną całość, żeby zawodnicy w późniejszym okresie startowym, czyli maju i czerwcu, lipcu uzyskiwali bardzo dobre wyniki.